Siema, tutaj ja, Vetik, i dzisiaj nagrywamy z serwera Jerry's and Harris, taki serwer angielski. I tutaj chodzi o to, żeby zrobili najwięcej killów, czyli 20. I jak zdobędziemy te 20 killów, to gra się skończy i pisze, że wygrałeś, prawda? No i tu jest jeden shot. I że raz strzelimy kogoś z łuku, ginie, a z miecza musimy parę razy, bo miecz to jest taki, jak mi się nie chce na razie tłumaczyć, jestem bardzo zmęczony, dopiero co wróciłem z ten tydzień, nie, 3 dni nie było mnie w domu. Sorry za to, że nie pojawiły się żadne filmiki takie różne. Ale wiecie, napiszę na... No już. O, ty. O, ale ktoś tu dobrze gra. Wiem. Tu oficjalnie nie ma żadnego, że ktoś słabo gra. Tu na tym serwerze dużo prosów gra. Czyli jak wiecie. Wow! Patrzcie, patrzcie ile ludzi, patrzcie, patrzcie, ile ludzi. Skrzaniłeś, frajerze. Jak widzicie. O! I który jest to mam 4 kile na razie. Nawet dobrze idzie. A jak widzieliście, laga małego tam miałem. Mnie zabili. Przez laga. Wow! Zabili mnie. Wow, co to było? Widzieliście? Tutaj bardzo dużo ludzi ma takie skille właśnie. Ktoś tu się laguje, czyli ja. Zabili mnie, jak to możliwe? Nie było nawet widać, widzieliście. Tu szybko możecie nawet w parę sekund zginąć, albo 2 sekundy już was nie ma. Ten ma jakiegoś... Tu ludzie mają nawet haki, nie, więc... To chociaż chyba kogoś zabiłem, a nie, mnie zabili. Jak widzicie. O! Skurkowałem. Ładnie to.
Już wygrali, widzicie, więc ja mam 9 killów. Był z wami Vetik. Siema, nara.